Cześć, jestem Ada i właśnie zdałam egzamin państwowy na prawo jazdy kategorii B za pierwszym razem. Uczyłam się w szkole jazdy Kursant i jestem bardzo zadowolona z kursu. Mój instruktor, jeździłam z Mirkiem, był bardzo zaangażowany, cierpliwy, ale też wymagający i myślę, że dzięki temu udało mi się zdać za pierwszym razem. Warto jest w trakcie kursu przygotować się na 100% i nie podchodzić do egzaminu państwowego na zasadzie prób i błędów, tylko faktycznie być pewnym swoich umiejętności i w trakcie kursu przerobić po prostu wszystkie zagadnienia, w których nie czujecie się pewni.
Super. Oczywiście Ada gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, czy pamiętacie, niedawno puściliśmy film z Adą, jazda bezbłędna egzaminacyjna, to był egzamin wewnętrzny. Jak widać, po kilku dniach ten egzamin już nastąpił państwowy i Ada oczywiście cały czas twierdzę to i teraz Ada sama to potwierdziła egzaminem państwowym, że osoby przygotowane do egzaminu zdają ten egzamin państwowy bez problemu. Egzamin jest trudny?
Nie, jak się jest dobrze przygotowanym, to to jest po prostu formalność, tak.
No właśnie. To jest formalność. Dokładnie jeździłaś 40 minut, tyle co standardowo jeździ się już poza placem, tutaj w terenie zabudowanym w mieście we Wrocławiu, w strefie egzaminacyjnej i super.
Tak, tak. Tak. Mhm. Mhm, tak. Mm. No i nic mnie nie zaskoczyły, nie zaskoczyły mnie żadne zadania, wszystko robiłam na jazdach, także czułam się pewnie jakby z każdym manewrem, który wykonywałam, dlatego bardzo polecam szkołę jazdy Kursant wszystkim.
No właśnie. Super. Jeszcze raz Ci gratuluję i do zobaczenia, do usłyszenia na drodze.
Dziękuję bardzo.
Mam nadzieję, że się spotkamy.
Tak.
Super, dzięki, trzymaj się.
<laughs> Dziękuję ślicznie.
Dobrze. Ada, jeszcze raz gratulacje.
Tak. Dziękuję ślicznie.
Tutaj masz parę gadżetów, czapeczkę, smyczkę, koszulkę. Mam nadzieję, że z dumą będziesz nosiła.
Dziękuję bardzo. Tak, będę reprezentować.
My cię będziemy na pewno mile wspominać.
<laughs>
Jesteś naszym następnym ambasadorem.
Dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Cześć.